Jest to postać, która kojarzyła mi się posągowo, sztampowo, posągowo, nieciekawie. Pamiętam ją z portretu, który wisiał w mojej klasie, gdzie zwracała uwagę dlatego tylko, że była jedyną kobietą na tych portretach. Ale właśnie pamiętam ją w tym czarnym lub szarym kostiumie, poważną, no i jakoś tak mało zachęcającą do bliższego zapoznania się, a później oczywiście z banknotów, tak. Zacząłem czytać wszystkie rzeczy, które były dostępne i otwierały mi się oczy ze zdumienia, że nie zdawałem sobie sprawy. Nie zdawałem sobie sprawy po pierwsze z tego, że to jest jedyna postać w historii Nagrody Noblowskiej, która otrzymała tę nagrodę dwukrotnie. Poza tym postawiła sobie wychowanie dzieci jako zadanie. Tak powiedziała to wprost, że wychowanie dzieci to jest moje zadanie następne. I to wychowanie tak się odbyło, że także drugi, jedyny przypadek w historii Nagrody Nobla, że córka dostaje Nagrodę Nobla. I matka, i córka.
Uważam, że lepiej dzieci potopić, niż uczyć je w obecnych szkołach. Szkoła jest zbrodnią. Szkoła jest największym barbarzyństwem naszych czasów. Jest zwyrodnieniem. Byłoby dobrze, gdyby jedynie była stratą czasu. Dziewczynki, zdecydowałam, że nie będziecie chodziły do szkoły. Sama je nauczę. Wczoraj na Sorbonie w laboratorium chemicznym, dziś matematyka z Langevinem, jutro historia i literatura, pojutrze przyroda. Do tego rysunek oraz fizyka, z której zajęcia sama poprowadzę.
Więc to pierwsza była dziwna rzecz. Druga rzecz to takim kluczem, który otworzył coś więcej w tej Marii, była jej wypowiedź, już nie pamiętam skąd, czy z listu, czy z jej autobiografii. Kto tak dużo odczuwa, powinien się z tym kryć. Później zacząłem zwracać uwagę na różne bardzo radykalne zdania, które wypowiadała, które nie pasowały do jej wizerunku, który miałem wcześniej, schematycznego w głowie. Właśnie takie jak, że lepiej dzieci potopić, żeby je uczyć, niż uczyć się w szkołach. Słowa o miłości i nienawiści. Tutaj w muzeum zobaczyłem cytat dotyczący Langevina. Tej suce jego żonie oczy bym wydrapała. Też jak zobaczyłem, że to powiedziała Maria Skłodowska, tej suce jego żonie, to zupełnie jakoś nieskłodowskie mi się wydawało. A właśnie potem, jak się zacząłem to wgłębiać, okazało się, że właśnie tak, że to właśnie jest jej.
Jak ja mam w takiej sytuacji się nie wściec? No powiedz! Jak mogłam się nie wściec?
No i tak, i następował taki proces zachwycania się tą postacią, jej podejściem do życia. <clears throat> To jest oczywiście ujmujące też, że nie chciała pieniędzy z Piotrem za te swoje wielkie odkrycia. To znaczy, że kto inny na tym robił wielkie pieniądze. Jeżeli wczoraj myślałem, że jeżeli miałbym napisać drugi tekst o niej, to chyba byłby to Maria w Ameryce. Czyli jak przyjeżdża Skłodowska do Stanów, kiedy ten rad, jest szaleństwo radowe w Stanach. Rad jest traktowany jak lekarstwo, cudowne lekarstwo, eliksir zdrowia, lekarstwo na raka. I w ogóle, skoro lekarstwo na raka, to pewnie na wszystko. Więc takie epizody jak tancerki wymalowane radem, które tańczą przed Skłodowską. Jakiś show i biznes. I zetknięcie tego wielkiego biznesu, który robi wielkie pieniądze na tym radzie i tej Skłodowskiej, która później żebra o pieniądze na gram radu dla Instytutu w Warszawie, dlatego że oddała to swoje odkrycie bezpłatnie, nie mając z tego żadnych profitów. To ciekawe zdarzenie. I to też tak, to taka jej cecha, która mnie ujęła.
Nazywaliśmy to z Piotrem zdemoralizowaniem. Nigdy nie obcuj z ludźmi bogatymi. Bardzo trudno jest bogatemu nie dać się pieniądzom zdemoralizować. Boże, jak myśmy uciekali od pieniędzy. Ale ej, naprawdę? Zrzekacie się praw do radu i polonu? Naprawdę? Nie opatentujecie? Piotrze, Mario, naprawdę? Naprawdę?
Wyeksponowałem ten wątek dziecka, który jest może mniej eksponowany biograficznie i też w muzeum. Dziecka, którego Maria urodziła martwe. Znaczy uderzyło mnie to, że ona mieszała w tych kadziach, próbując wyodrębnić z jakiegoś błota z czeskich lasów, wyodrębnić nieznany pierwiastek, silnie promieniotwórczy, radioaktywny, będąc w zaawansowanej ciąży. Spędzała wiele godzin w tej dziurawej szopie nad tymi parującymi radioaktywnymi substancjami.
I pomyślałem sobie, że to jest jakieś totalne zaprzeczenie takiego wzoru polskiego, wzoru polskiej kobiecości, ta matka Polka, która poświęca swoje życie dla dziecka. Na ile ona świadomie poświęciła swoje dziecko w imię nauki. Kiedy już jest w tym siódmym miesiącu ciąży, dalej spędza tyle godzin w szopie i ona mówi w tekście, że jest to dosłownie powiedziane, że tak, że jeśli samego siebie się poświęca, to ludzie uważają to za ważne i święte. A jeżeli kogoś, jeżeli ciebie dziecko, jeżeli matka poświęca swoje dziecko, ona to mówi. Ja jej dałem tę świadomość, choć oczywiście nie jestem tego pewny. Ale wydaje mi się, że kobieta, która jest wykształcona, która ciężko pracuje fizycznie całymi dniami, będąc w zaawansowanej ciąży, już nawet jeśli nie miała świadomości tego, że jak bardzo to jest szkodliwe, to radioaktywność, mogła, znaczy pewnie nie miała takiej, jaką my dzisiaj mamy. To ta ciężka, ciężka praca codzienna, myślę, że miała świadomość tego, że przy tym ciągłym wyczerpaniu swoim, niespaniu, że w jakiś sposób to swoje dziecko może nie poświęca, ale że uznaje, że są ważniejsze rzeczy niż to, że ona się źle czuje w ciąży.
A co trzeba poświęcić? Czego chcesz, Mefisto? Jeśli się na ołtarzu składa siebie samego, jest to wielkie, jest to ponadludzkie, jest to podziwiane. A jeśli nie siebie, jeśli kogoś, jeśli ciebie, dziecko. Popatrz, popatrz, córuniu, to ja, mama twoja, ja to ukazałam. Niewidzialne zrobiłam widzialnym, ja, popatrz, to jest strasznie silne, wiesz? Popatrz, świeci, pięknie świeci. Muszę zawołać Piotra. Boli. Muszę zawołać Piotra, świeci, córeczko. Strasznie bolisz, Jezu. Nie mogę tu teraz, jest za wcześnie, jest dużo za wcześnie, córeczko. Nie możesz jeszcze. Moje ciało, mój brzuch.
Wydaje się, że poznawanie prawdy łączy się z ciekawością. Dla niej nie. Nie. To nadajemy sens swojemu życiu, nadajemy sens światu, czynimy świat lepszym. To też pewnie miało związek z czasami, w których żyła.
W czasach tak zwanego pozytywizmu czy scjentyzmu, czyli kiedy nagle nauka staje się czymś, co jest strasznie sexy, co jest strasznie atrakcyjne, co właśnie fajnie jest być naukowcem, dobrze, lepiej. W opozycji do tego starego, pełnego zabobonów, przesądów świata, w którym ludzie umierają na gruźlicę i są przekonani, że to jest kara boska.
Nie chciałam być królową, nie chciałam być świętą, nie chciałam być kochanką wielkiego poety. Nie chciałam być Joanną d'Arc, ani Matką Boską też nie chciałam być.
No to przywołam może wiersz, który ona cytuje w sztuce i który... Znaczy wiem, że czytywała Asnyka. Asnyk wtedy, dzisiaj też jest takim muzealno-posągowym poetą, zapomnianym trochę, wtedy funkcjonował inaczej. Może za daleko posunięte porównanie, ale gdzieś wydaje mi się, że mógł być dla niej takim Jimem Morrisonem. Troszeczkę. Więc jeżeli pytasz co dziś, to myślę, że to jej przyświecało. Szukajcie prawdy jasnego płomienia. Ten wiersz, który pada w sztuce. Czyli... To jest ciekawe, tak ja... Filozof francuski parę lat temu. Bourdieu on się chyba czyta. Powiedział dosyć tego postmodernizmu. Tego mówienia, że wszystko już było i tak dalej. Musicie w coś uwierzyć. Żeby wasze życie miało sens, musicie w coś uwierzyć. Uwierzyć tak mocno jak święty Paweł, chociaż on jest tam lewakiem, ale podawał za przykład świętego Pawła. Uwierzyć tak mocno, dodałbym, jak Maria Skłodowska. Inaczej wasze życie będzie żadne. Więc to jest to, myślę, co może dzisiaj być ważne i dla ludzi młodych w szkołach, i dla innych. Szukajcie prawdy jasnego płomienia. Uwierzcie w coś do cholery. Uwierzcie w coś, zbudujcie na czymś sensownym swoje życie. Na jakiejś wierze w jakiś sens. Wcale niekoniecznie w Boga. Maria Skłodowska nie musiała właśnie nie w Boga, tylko w to, że jest coś sensownego, co można w życiu robić, a nie rozmazać swoje życie gdzieś pomiędzy pracą, którą się nie lubi, a domem, do którego się niechętnie wraca. No, to może tyle.